Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj taki oto nietypowy mieszczuch, czyli Peugeot 208, wersja wyposażenia GT, czyli mega fajnie doposażony. Pod maską mamy silnik 1.2 PureTech 130 koni, silnik na wydłużonej gwarancji. Zresztą auto tutaj na gwarancji mechanicznej dalej jest, bo auto jest z 2023 roku, a przebieg to jedyne 12 tysięcy kilometrów, więc ktoś będzie mógł sobie zadbać o ten samochód i korzystać z przedłużonej gwarancji, którą daje Peugeot. Jeśli chodzi o tą wydłużoną gwarancję, to oczywiście trzeba auto serwisować regularnie. Jeśli chodzi o przód, to maska wykonana jest z aluminium, pozostałe elementy są stalowe. Oczywiście oprócz zderzaków, zderzak przedni, zderzak tylny, one są wykonane z tworzywa sztucznego, czyli potocznie mówiąc są plastikowe. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru wnęk. Wnęka przednia. Tutaj jeśli chodzi o plastiki, to właśnie to jest plastikowe. Tutaj mamy klapę tylną, która już jest stalowa w tym modelu. W 208 one są stalowe. W 3008, w 5008, w 508 one są plastikowe. I tutaj jeszcze słupek przedni i wnęki. I jeszcze wnęki z tyłu.
I słupek tutaj środkowy. Jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj słupek ten był powinięty, już go mierzymy tak samo. I teraz tak, taka ciekawostka. Na mierniku wszędzie wychodzi oryginał, a wiemy, że auto miało minimalną kolizję z przodu. Mamy zdjęcia sprzed kolizji. Wymieniona była maska w kolor, dwa błotniki przód w kolor. I teraz dla znawców miernika, wyznawców miernika, takie auto jest całe w oryginale i nie uczestniczyło nawet w żadnej ani jednej kolizji. Dlatego zawsze powtarzamy, jeśli się nie znacie do takiego sprawdzania samochodu, bierzcie osoby, które się znają, firmy, jednoosobowe działalności gospodarcze i właścicieli, którzy sprawdzają i weryfikują auta, bo oni wiedzą, jak to można właśnie zrobić, żeby na mierniku wychodziło, że jest oryginalne. No a tutaj w tym przypadku nie było wielkiej kolizji, poduszki były całe, to była taka bardziej wizualna kolizja niż wypadek. No ale jeśli ktoś kupiłby auto mocno uszkodzone powypadkowe, wymienia w kolor i tak naprawdę pod spodem mało kto sprawdza, co się dzieje. Auto miało niewielką kolizję, wymieniana maska w kolor, dwa błotniki przód w kolor, polakierowany zderzak. Mamy zdjęcia, więc dla zainteresowanych będą udostępnione. Natomiast zostało kupione, bo jest auto jeszcze na gwarancji, 12 tysięcy przebiegu raptem, a cena będzie za ten egzemplarz bardzo fajna. Też automatycznie jakby była jakaś większa kolizja, błotnik z maską zostałby cofnięty na słupki przednie, one by musiały być szpachlowane, malowane, naprawiane, a tak tutaj nie ma. Sprawdzimy sobie szyby. Szyba oryginalna, 2023 rok produkcji. Tutaj mamy 2023 rok produkcji szyby, tak samo szyba oryginalna i tutaj też mamy 2023 rok produkcji. Jeśli chodzi o tył, już tutaj szukamy, gdzie tutaj w tym modelu jest Informacja o szybie, o tutaj mamy, tutaj jest trójeczka, 2023 rok. Spróbujemy to otworzyć od środka. I tutaj tak widzicie jest trójeczka, czyli szyba jest oryginalna. Są szyby przyciemnione z tyłu, więc sobie otworzymy, będzie lepiej widać pod światło. Tutaj mamy 2023 rok, już rękawiczkę ściągniemy i pokażemy tutaj, proszę, jest 2023, tutaj mamy 2023 również. Od tej strony będzie, o, może widać fajnie, jest trójeczka, 23 dokładnie. Tutaj mamy 2023 produkcję i szyba oryginalna z przodu też 2023, więc wszystkie szyby w oryginale i na mierniku lakier, tak jak widzieliście, też jest wszędzie w oryginale. Lecimy dalej. 12 tysięcy przebiegu, sprawdzimy sobie koła. Jeśli chodzi o rozmiar, mamy 205 na 45 na 17. Tarcze ładne, bez rantu. Jeśli chodzi o klocek, już tutaj załączymy lampę i spróbujemy wejść do środka. Tak jak widzicie, jest praktycznie cały klocek nowy. Jeśli chodzi o opony letnie Michelinki 205 na 45 na 17, rocznik 32 tydzień 2023. Auto jest z końcówki 23 roku, więc jeszcze prawie rok na gwarancji mechanicznej takiej normalnej, a silnik jest na gwarancji rozszerzonej. To była kampania Peugeota, warunek trzeba auto serwisować regularnie i mieć to udokumentowane. Jeśli chodzi o opony, ładne, takie 5,5-6 mm, więc bieżnika jest naprawdę sporo. Jeśli chodzi o tył, te same opony Michelinki, opona letnia, praktycznie nowa, gdzieś w okolicach 7, troszeczkę poniżej 7 mm. Tarcza ładna, bez rantu. No i klocek praktycznie cały, tak samo, tak widzicie tam. Być może się to uda wcisnąć. Za bardzo tutaj nie widać, może z drugiej strony to będzie widać, no ale auto ma 12 tysięcy przebiegu, więc tutaj praktycznie wszystko jest jak nowe. Jeśli chodzi o felgę, tutaj jakieś takie minimalne przytarcie na rancie, tak jak widzicie, ktoś o krawężnik zahaczył. Tarcza ładna, bez rantu, klocek, nie wiem, czy to się uda uchwycić, ale też jest praktycznie cały i nowy. Może jakoś tutaj tak spróbujemy dojść do tego, za bardzo nie ma tutaj jak, no ale jak ktoś przyjedzie, to sobie sprawdzi. Jeśli chodzi o oponę, takie 6,5-7 mm, czyli praktycznie nowa opona. I z przodu tarcza ładna, bez rantu.
Klocek, tak jak widzicie, praktycznie jest nowy cały i opona takie 5,5-6 mm, czyli to już wszystko jest jak nowe. No 12 tysięcy przebiegu ma auto, więc musi takie być. Jeśli chodzi o jakieś mankamenty wizualne, zostały usunięte. Przejedziemy sobie bardzo blisko. Nie ma wgniotek, zarysowań. Z takich uszkodzeń, które zostały tutaj wizualne, to tutaj, tak jak widzicie, takie minimalne jest na grillu pęknięcie. Tutaj akurat ciężko jest dostępny ten grill, dlatego to zostało, no bo tak na niewielką szkodę bez sensu wymieniać cały dobry plastik. Jeśli ktoś sobie będzie życzył, to jest możliwość wymiany za dopłatą, bo cena będzie atrakcyjna za ten model, a to w niczym nie przeszkadza. Zerkamy sobie teraz pod maskę. Jeśli chodzi o olej, tutaj nie byłoby potrzeby wymiany serwisowo, no ale my to robimy profilaktycznie w cenie w ASO tutaj nowa wymiana oleju w silniku, żeby zapewnić jak najdłuższy żywot temu silnikowi i też odpowiednio spełnić warunki do gwarancji. Jeśli chodzi o lampy, tutaj mamy produkcję sierpień czy wrzesień to jest 2023, chyba wrzesień, jeśli tutaj dobrze widzimy. Na akumulatorze jest wrzesień 2023 i tutaj tak widzicie też mamy 2023 rok, lipiec. Jeśli chodzi o śruby, no tutaj błotnik był odkręcany, był zakładany w kolor nowy, ale tak widzicie, było to zrobione umiejętnie, więc za wielkich śladów nie ma. Tutaj takie jakieś minimalne zostały ślady. Maska też była wymieniana w kolor.
Nie ma tutaj za bardzo śladów demontażu. Wszystko to było zrobione umiejętnie i z głową. I na tym błotniku również. Natomiast uważamy, że tak naprawdę trzeba grać uczciwie w otwarte karty, nie tylko jak się sprzedaje samochody, ale chcielibyśmy, żeby wszystkie firmy uczciwie przedstawiały to, co robią, mówiły, skąd się biorą ceny, szanowały zlecających, wykonawców i to nie tylko właśnie przy samochodach, ale i w budowlance, bo tam jeszcze większa jest patologia przy wykończeniach mieszkań, domów, przy meblach, przy wszystkich czynnościach tak naprawdę. Jak się jest uczciwym, no to tak naprawdę dużo lepiej się współpracuje i kooperuje z ludźmi. Wiadomo, że wtedy ciężko jest sprzedać auto czy tam usługę nieadekwatną do ceny, czyli auto na przykład po dużym dzwonie, zmielone, pospawane z dwóch, trzech za uczciwe pieniądze, czy z auto z przebiegiem 400 tysięcy. Ta cena nie może być tego auta taka sama jak auta na przykład z przebiegiem 200 tysięcy, ale chodzi o uczciwość i lepiej po prostu zarobić mniej, być uczciwym, niż oszukiwać drugą stronę i szybko się dorabiać. Ok, mamy opowiedziane o samochodzie z zewnątrz. Wersja GT bardzo fajnie wyposażona. Standardowe poszerzenia nadkoli, wykończenie listew w black piano, oznaczenia wersji GT. Podświetlane lusterka tutaj od dołu są, lusterka LEDowe, lampy full LED. Jest ogromna różnica między zwykłą lampą a lampą full LEDową. Lampy LED do jazdy dziennej, do oświetlania zakrętów. Tutaj mamy radar do aktywnego hamowania. Mamy na szybie tutaj kamerę drogową, charakterystyczne pazurki w lampach, koła alufelgi 17 cali. Tutaj charakterystyczne LEDowe lampy też dla wersji GT, oznaczenie, wydechy. Auto wygląda całkowicie inaczej niż taka zwykła, normalna wersja Active Allure. Stąd też ceny tych samochodów były zdecydowanie dużo, dużo wyższe. No i przede wszystkim automat tutaj też to robi różnicę w cenie. Jeśli chodzi o wyposażenie wnętrza, już sobie tutaj wchodzimy. Mamy charakterystyczne zielone przeszycia dla tej wersji GT. Tutaj mamy ładne zielone podświetlanie ambiente. Zaraz sobie uruchomimy, to zobaczycie, Charakterystyczne przeszycia tutaj na fotelach, one są w półskórze. Mamy kierownicę ścinaną z zieloną wyszywką, nicią, wersja GT. Mamy kierownicę wielofunkcyjną, to jest sterowanie głosowe, tempomat, lampy automatyczne, światła automatyczne, tryby jazdy. Skrzynia biegów to jest już nowej generacji. I uruchomimy sobie pojazd. Aha, jeszcze taka istotna rzecz, ciemna, czarna podsufitka. Mamy wirtualne zegary, to też nie jest standard w tych samochodach. Możemy sobie zmieniać widoki, na przykład na nawigację, tak teraz mamy, albo na przykład na utrzymanie tutaj pasa ruchu toru jazdy jest widok drogi, którą jedziemy. Ewentualnie można standardowo na liczniki, już sobie tutaj zmienimy na liczniki standardowe. Ok, mamy teraz standardowe liczniki samochodu. Tutaj zobaczcie podświetlanie ambiente. Tutaj mamy schowek bardzo duży. Mamy gniazdo do ładowania i do Android Auto, USB już C. Tutaj mamy zwykłe USB, gniazdo do zapalniczki, elektryczny hamulec pomocniczy, zmiany trybów jazdy. Sobie tutaj możemy zmienić tryby podczas jazdy, nie trzeba czekać. Już złapiemy tutaj ostrość, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I sobie wybieramy na przykład normalny tryb jazdy. Możemy sobie wziąć i wybrać na przykład sport. I tutaj widzicie czerwony napis sport się pojawia przy informacjach o biegu, a jest też tryb ekonomiczny. Ok. Jeśli chodzi o wykończenie, tutaj mamy wszystko w fajnym karbonie, całe dookoła. I przejdziemy sobie do opcji. Standardowo mamy radio, różne źródła dźwięku, radio, Bluetooth, czyli streaming audio, USB i iPod. Mamy klimatyzację automatyczną. Jest tutaj teraz nawigacja. Ona też jest fabryczna. Mamy wszystkie ustawienia pojazdu, czyli automatyczne przełączanie świateł, krótkie, długie, czyli lampy są adaptacyjne. Mamy start-stop, tutaj teraz jest wyłączony z powodu warunków, czyli jest zimno i to jest też bardzo fajnie pomyślane, że nie jest wyłączany od razu silnik, tylko musi złapać odpowiednią temperaturę. To już jest w nowej generacji samochodów tak pomyślane. Mamy wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania. Mamy kontrolę poślizgu kół.
I reset ciśnienia w oponach. Jak sobie wymienimy opony, tutaj się klika i ustawia się ciśnienie. Mamy parkowanie, blokowanie lusterek wstecznych na zimę, żeby się nie składały. Jest bardzo fajna opcja. I mamy tylną wycieraczkę na biegu wstecznym. Automatycznie jak mamy na przodzie wycieraczki, one chodzą. Jak wbijemy wsteczny, to też się załącza wycieraczka tylna. Światła. Oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić lampy, jak od auta odchodzimy. I oświetlenie powitalne, czyli jak mają się długo świecić, jak do auta idziemy. Na końcu filmiku będzie też fajny materiał o rodzaju zamykania. Tutaj też jest to zmienione. Auto się zamyka samo automatycznie i otwiera, jak się do auta odchodzi, podchodzi. To Wam pokażemy. Odryglowanie tylko drzwi kierowcy, oświetlenie kameralne. Tutaj taka ciekawostka, możecie sobie zmieniać kolory. Teraz mamy zielony, a teraz sobie na przykład zmieniamy na czerwono i to jest wszystko tutaj zmienione. Ale chyba ten bardziej pasuje. Dajcie znać w komentarzach, które bardziej Wam się podoba. No i też jakby Wam to przeszkadzało, to sobie możecie albo wyłączyć, albo minimalnie tylko tak zostawić. I automatyczne otwieranie i zamykanie bez użycia rąk. To jest właśnie jak sobie podchodzimy, to się otwiera auto bez użycia rąk, a jak odchodzimy, to to się samo też dzieje przy zamykaniu. I z bezpieczeństwa system aktywnego hamowania, zapobiegania kolizjom. Tutaj sobie ustawimy tryb normalny i auto nam samo zahamuje, aby nie spowodować kolizji przy samochodzie przed. Najpierw mamy ostrzeżenie jedno, drugie. Jak nie zareaguje kierowca, no to auto przejdzie w tryb awaryjnego hamowania. Nie zawsze to wyhamuje w 100% do końca, czasami może być minimalna kolizja, dlatego to jest ważne, żeby reagować dużo wcześniej z wyprzedzeniem. No to jest tylko komputer i oblicza tor jazdy i też nie przewidzi przyszłości, bo na przykład jedzie sobie auto troszeczkę wolniej niż my, my się zagapimy, jedziemy rozpędzeni, ale kierowca przed nami gwałtownie przyhamuje i ten czas na hamowanie się drastycznie skraca. Alarm nieuwagi kierowcy, jak jesteśmy zmęczeni, to nas auto o tym ostrzeże. I rozpoznawanie znaków drogowych. Tutaj z kamery mamy informację o prędkości na zegarach, ile możemy jechać. Co mamy więcej? Mamy telefon, czyli zestaw głośno mówiący i streaming audio z telefonu. Mamy Android Auto, to co lubicie najbardziej, czyli tutaj na tym dużym ekranie, tutaj jest wersja z dużym ekranem.
Przeważnie te ekrany były do wersji zagranicznych, w Polsce rzadko spotykane. Możliwość przerzucenia Google Maps po odblokowaniu, możliwość YouTube'a, Netflixa podczas jazdy sobie tutaj pasażer może oglądać te rzeczy. Natomiast no, to jest auto miejskie, wiadomo, że ktoś tam nie będzie nie wiadomo jakich tras jeździł. Mamy też Apple CarPlay i aplikacja My Peugeot, czyli podgląd, co się dzieje z samochodem. Mamy ustawienia profili, w profilach sobie możemy konfigurować wyświetlacz, osobiście tutaj zmieniać widok na osobisty. Mamy też możliwość ustawienia nagłośnienia audio, tutaj w opcjach ustawienia audio sobie możemy wysterować niskie, wysokie tony, rozdział dźwięku, to wszystko jest tutaj możliwe do ustawienia. Lusterko fotochromatyczne, to co było też w wyższych markach, w modelach tutaj na ruch, podświetlanie. I tak oto się prezentuje ten samochód. I przejdziemy sobie do tyłu pojazdu, zobaczyć, Wam pokazać, jak to wygląda z tyłu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o lampy z przodu LEDowe. One są białe, tylko na filmie będą na pewno żółtawe, bo to chodzi o kamerę. Z tyłu tutaj są LEDy takie, tak to wygląda. I z tyłu tak się prezentuje auto. Gniazda USB dodatkowe, przeszycia, półskóra, podłokietnik, fotele. A kierownica jest skręcona, bo chcieliśmy jedną rzecz zobaczyć, czy jest doświetlanie zakrętów, ale chyba nie ma. W 208 chyba nie występowało, aż tacy biegli nie jesteśmy z tym modelem. Nie, nie ma, więc to nasz błąd. Z ciekawości sobie sprawdzimy, czy było doświetlanie zakrętów. Dajcie znać, czy wiecie może. A zobaczymy w cenniku, czy była taka opcja. Raczej gustujemy w 508, 5008, 3008. Te samochody są sporadycznie 208 przez nas przywożone z racji tego, że ceny ich potrafią być czasami abstrakcyjne. Zresztą za takiego malucha nowego zapłacić 100 czy ponad 100 tysięcy jako nowe auto, no to to jest jednak sporo. Ok, jeszcze zerkniemy do bagażnika. Idziemy sobie do bagażnika, podnosimy go i tak oto wygląda wnętrze. Tutaj wszystko jest praktycznie jak nowe.
I mamy koło dojazdowe. Zobaczcie, jak tutaj to wszystko wygląda, jakby niedawno wyjechało z salonu auto. To sobie wrzucimy i schowamy tutaj półeczkę i zamkniemy klapę. I teraz nie naciskaliśmy nic, auto się zamknęło samo. To jest właśnie to bezkluczykowe otwieranie, zamykanie. I tak oto działa, jak odchodzimy od auta, a jak podchodzimy, to ono się otworzy, albo o, nawet nie trzeba ciągnąć, albo sobie możemy też pociągnąć, czy tam w zasadzie z pilota otworzyć. A jak odchodzimy, to się zamyka i nas o tym informuje. Dajcie znać, co sądzicie o takim małym wariacie, miejskim samochodzie w wersji tej GT 130 koni. Czekamy na Wasze komentarze, udostępniania, może ktoś znajomy takiego auta szuka. No i pozdrawiamy do następnego razu. Ekipa Trade-LUX.